Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dany jest romb o boku długości cztery. Dobra, narysujemy sobie tutaj rombik, długość boku cztery. Kąt rozwarty, mm, rozwarty. Mm. Ostatnio rozwartość mi się kojarzy z rozwartością e, kolan jednej koleżanki. No mniejsza, nie wnikajmy, ale opowiem wam to w następnym odcinku. Jak tu jest sto, sto pięćdziesiąt, to tu musi być trzydzieści. Dlaczego? Bo w czworokątach sumy miar kątów przy jednym ramieniu muszą dać sto osiemdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt plus trzydzieści stopni da sto osiemdziesiąt. I teraz, kochani, o co pytają? O pole. Jak tu jest trzydzieści, tu byśmy sobie poprowadzili taki yy, wysokość pod kątem prostym. To jak tu jest trzydzieści, to tam będzie sześćdziesiąt. Czyli tu mamy H. I teraz, kochani, e, przepiszę ten trójkąt jeszcze raz tutaj, żebyśmy mieli. Tu ma trzydzieści stopni, tu sześćdziesiąt. I teraz między kątem sześćdziesiąt a prostym jest bok jakby A, czyli jeżeli tu będzie H, to to wynika z trójkąta szczególnego, że tu będzie H pierwiastków z trzech, a tu będzie dwa H. Czyli jeżeli dwa H to jest ten bok, a on jest cztery, no to oznacza, że H będzie równe dwa po prostu. I jak H będzie równe dwa, to na wzór na pole rombu, gdzie jest A razy H, to pole, kochani, wyjdzie nam A cztery razy wysokość H dwa, to jest osiem. Tyle. E, odsyłam Was do poprzednich odcinków, w których omawiałem właśnie te tutaj kąty i trójkąty szczególne dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści i dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Odpowiedź A prawidłowa. Dziękuję za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków. Hej!